Chciałabym Was dzisiaj zachęcić do robienia i picia swoich własnych herbat z różnych mieszanek ziół i kwiatów. Mamy wtedy o wiele większą pewność, że w takiej herbatce jest to, na czym nam zależy, to, co sprawia, że się dobrze czujemy. No i przede wszystkim mamy wpływ na jakość takiej herbaty. Dziś zapraszam na moją ulubioną ostatnią mieszankę, którą nazwałam herbatką relaksującą, wyciszającą, idealną na jesienne wieczory. Jest polecana po południu, wieczorem na lepszy sen. Bardzo polecam zakup organicznych, ekologicznych składników lub jeżeli mamy taką możliwość, to zerwanie i wysuszenie swoich własnych. Ja tak na przykład mam rumianek z ogródka mojego. Nie zawsze jednak jest to oczywiście możliwe, więc wtedy warto kupić najwyższej jakości składniki sprawdzone, przechowywać w osobnych pojemnikach, a potem używać do różnych mieszanek i za każdym razem możemy zmieniać trochę proporcje i wtedy mamy inną herbatkę. Składniki dzisiejszej herbatki relaksującej to melisa, werbena cytrynowa, rumianek i płatki róż. I to jest y, taka podstawowa wersja, powiem na końcu, jak jeszcze możemy ją wzbogacić. Werbena cytrynowa jest zbliżona do trawy cytrynowej i ma wspaniały taki cytrynowy mm, smak. Ma działanie mocno odprężające, ale także przeciwzapalne, rozkurczowe, poprawia trawienie, jest pomocna przy migrenach, ułatwia zasypianie, ale ma też właściwości antybakteryjne, antynowotworowe i rozkurczowe. Melisa, która jest stosowana od wieków w medycynie ludowej i znana jest też ze swoich właściwości właśnie wyciszających, uspokajających, wspomaga obniżenie ciśnienia i działa podobnie jak werbena, też rozkurczowo, wspomaga trawienie, działa przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie i poprawia też pamięć i koncentrację. Podobne właściwości wyciszające ma rumianek, który również działa rozkurczająco, wspomaga prawidłowe trawienie, może likwidować wzdęcia i gazy, działa przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie. Rumianek też jest znany jako, jako środek na przyspieszenie gojenia ran, na wszelkie dolegliwości pokarmowe, też takie właśnie jak odbijanie wzdęcia, działa łagodząco. I ma działanie oczywiście właśnie przeciwzapalne również, ale nie każdy może spożywać rumianek w dużych ilościach, bo wiele osób odczuwa mdłości, gdy jest go za dużo. Ja tak na przykład mam. Więc, i, natomiast w małych ilościach bardzo mi on służy i smakuje. Także to warto przetestować, dlatego dobrze jest robić własne mieszanki, bo możemy sobie raz dodać więcej, raz mniej i zobaczyć, jak na nas to działa. Kwiaty róży, które są bogate w olejki eteryczne, flawonoidy, mają działanie antyseptyczne, również przeciwzapalne, przeciwskurczowe, wspomagają obniżanie gorączki, hamują rozwój infekcji, mają właściwości też przeciwutleniające, są często dodawane do kosmetyków. Także mają bardzo dużo właściwości prozdrowotnych, nawet leczniczych, wszystkie te składniki w tej mieszance.
Do jakiegoś pojemnika, najlepiej słoika lub jakiejś szczelnie zamykanej puszki na herbatę. Mieszamy je w dowolnych ilościach. Ja wolę zrobić taką mniejszą sobie porcję po to, żeby co kilka dni zmienić i zmienić sobie proporcje, coś ewentualnie dodać jeszcze innego. Ja tutaj stosowałam miarkę jedna czwarta szklanki i dodałam jedną miarkę melisy i jedną miarkę werbeny w takiej samej ilości. One są obie cytrynowe, więc ja chciałam, żeby to było takie cytrynowe. Obie mają wspaniałe właściwości właśnie relaksujące. Natomiast płatków róży dodałam pół miarki i jedną czwartą tylko rumianku. Wszystkie składniki dokładnie mieszamy i robimy z nich później, zaparzamy herbatki. Możemy to robić w dzbanku, większą ilość albo prosto w swoim kubku i zalewamy je gorącą wodą. Niektórzy zalewają wrzątkiem, ja zalewam taką dziewięćdziesiąt kilka stopni, czyli taką mocno gorącą. Zakrywamy i zostawiamy na piętnaście minut. I po tym czasie możemy też dodać, albo w ogóle już od razu do tej mieszanki, jeżeli mamy już swoje ulubione, możemy dodać różne dodatkowe jeszcze składniki i możemy też je zmieniać właśnie poza tą podstawą. I tutaj na przykład będzie wspaniale teraz pasował też cynamon i goździki albo jakieś inne przyprawy korzenne, które mają też masę właściwości zdrowotnych. Ale jeżeli na przykład chcemy bardziej na trawienie, możemy dodać koper włoski, który też działa kojąco bardzo. Możemy dodać cytrusy, ja bardzo lubię, tutaj dodałam pigwę suszoną i ja suszę zawsze cytryny i pomarańcze i bardzo lubię dodać sobie po plasterku cytryny i pomarańczy dla takiego aromatu jeszcze, żeby wzmocnić te cytrynowe mm, smaki, chociaż ona już dosyć mocno jest cytrynowa. Możemy też dodać na przykład, jeżeli chcemy, żeby miała lekki posmak słodki, możemy dodać lukrecję, ale ona dla mnie jest za słodka i też bardzo ostrożnie z jej ilością. Warto jest w ogóle wszystkie te zioła przetestować i sprawdzić, w jakich proporcjach nam one smakują, ale też jakie mają właściwości i czy jeżeli na przykład jesteśmy na coś chorzy albo bierzemy leki, czy nie ma, czy któreś z tych ziół nam nie szkodzi. Możemy to w, na stronach internetowych, zanim kupimy, przejrzeć, jakie są przeciwwskazania. Dajcie proszę znać, czy robicie podobne mieszanki sami, jakie są Wasze ulubione składniki. A ja Wam na dzisiaj serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę, aby jesienne, długie wieczory umilały Wam naturalne i zdrowe mieszanki ziół i swoje własne herbatki.